Okej. Duży chłopak, Akop Szostak. Trzy tematy, o których rozmawialiśmy. Pierwszy, walka w grudniu. Co się z nią dzieje? Update poproszę.
E, słuchaj, no sprawa na dzień dzisiejszy wygląda tak, że teraz byłem trzy tygodnie chory.
Mm.
Miałem jakąś głupią wirusówkę, nawet antybiotyk brałem. E, trenowałem.
Masa spadła.
Niestety nie. U mnie ciężko spada, niestety, taki typ, ale generalnie e, półtora tygodnia nie trenowałem, trochę osłabiony jestem, więc e, ciężko mi powiedzieć. E, sztab trenerski cały czas rozmawia, prowadzi rozmowy. Jeżeli się uda znaleźć coś w drugiej połowie grudnia, przyjem-, czysta przyjemność, ja bym bardzo chciał zrobić walkę, bo dla mnie zrobienie walki to jest nowe doświadczenie, którego jeszcze nie mam.
Mm.
A chciałbym się rozwijać, więc bardzo bym chciał zrobić w drugiej połowie, ale niestety to są tylko gdzieś tam, wiesz, te pytania do menadżerów, on, oni szukają to, więc no, to nie jest potwierdzone, że mógł ci cokolwiek powiedzieć takiego fajnego, ale jak tylko będzie, dam ci znać jako pierwszemu, jak obiecałem.
Dobrze, będę czekał. Drugi temat, jaki mieliśmy, musisz mi przypomnieć, bo dzisiaj choroba bierze górę.
Tak, tak, tak. Tak, mówiłeś, że chciałbyś wiedzieć o Tyberiuszu oraz mówiłeś o zmianach lekkich, czy zmianach, dodatku w sztabie trenerskim.
Tak, właśnie. To były te tematy.
E, słuchaj, no jeżeli chodzi o sztab trenerski, no to już e, w S cztery Fight Clubie dzieją się zmiany.
Mm.
Dużo znanych i dobrych postaci M M A się pojawiło, też trenerów, czyli Piotr Jeleniewski. E, cały czas współpracuję z Antkiem, bo no, to jest i mój przyjaciel, i osoba, która mnie namówiła, plus on naprawdę doskonale mnie zna i umie mnie nauczyć moim zdaniem, ale jeszcze chciałem coś więcej, chciałem coś wyciągnąć z siebie naprawdę dużo, więc jeszcze zacząłem współpracę z Piotrem Jeleniewskim, za to idą też nowi sparring partnerzy, czyli tam w klubie jest Daniel Omielańczuk, tam Marcin Tybura.
Mm. Marcin Tybura.
Wiadomo, oni są sto razy lepsi ode mnie, nawet się nie umywam do nich, ale sam fakt, że jeżeli wytrzymam z nimi, to na pewno sobie poradzę w walce w marcu.
Mm. To Mariusz Pudzianowski, twój nowy sparring partner. Oglądałeś na pewno jego walkę w Londynie. Wiele osób go e, skrytykowało. Ja osobiście uważam, że przegrał jak zawodnik M M A. Poza może klepanie pod gradem ciosów, bo to rzadko ktoś robi, ale jakby pewne zachowania i odruchy były takie typowo M M A.
Czy ja ci powiem swoje osobiste, takie szczere zdanie, naprawdę.
Poproszę.
I trochę pozytywnie, trochę negatywnie powiem. Eee, walką jako walką jestem rozczarowany, ale dlatego, bo ja widziałem, jak on trenuje. Ja widziałem, jak on sparuje. Ja widziałem, jak on trenuje na, wiesz, na każdym treningu, jak robi sparingi. Naprawdę to wyglądało ładnie, dawał sobie radę, nawet jak robił sparingi z kickbokserami, naprawdę to wyglądało bardzo dobrze. Eee, Nie, nie rozumiem i nawet nie chcę wnikać, bo to tylko on musi wiedzieć, co się stało, ale coś ewidentnie z nim było nie tak, bo on był moim zdaniem na dwa tygodnie, trzy tygodnie przed, jak widziałem jego trening, bo potem byłem chory, no to już nie, nie widziałem, on był w gazie, on był naprawdę w mega gazie. Dla mnie Mariusz zrobił kolosalny postęp, fenomenalny postęp wręcz, jeżeli miały porównać to, co było cztery lata temu, a to, co jest dzisiaj, Ale dużo ludzi tam coś teraz mówi, że bo on przegrał, no ale kurde, no pokaż mi, kto w M M A ma rekord z zero, kto jest powiedzmy z czołówki, tak? Nawet Mamed ma cztery czy pięć przegranych, tak? W sensie nie mówię, że Mariusz jest w czołówce, ale że to jest M M A, to każdy może wygrać, każdy może przegrać. Taki sport.
Czy ty też chciałeś dodać coś e, odnośnie pojedynku Adama Golonkiewicza z Romanem Szymańskim?
Czy powiem ci tak, akurat e, pomimo mojej ogromnej sympatii do Kiełka, który z nim wcześniej walczył, akurat nie widziałem walki, bo, bo byłem w szpitalu wtedy, bo też, tak, bo byłem wtedy w szpitalu, bo ta sama gala, ale generalnie mi Szymański jako zawodnik się podoba.
Aha. Kiełka Pawła nie widziałeś wcześniej.
E, lubię jego walki, e, kibicowałem jemu, nie ukrywam, ale moim zdaniem wynik jest bardzo kontrowersyjny.
Aha. Aha.
Oczywiście ja nie jestem ekspertem, ja nie będę się wypowiadał, ale przynajmniej ja, Antek i Paweł siedzimy przy jednym stoliku, obstawialiśmy, że to czerwony narożnik wygra, a nie niebieski.
Dobrze, w takim razie bardzo dziękuję za obszerny update. Widzimy się na pewno w marcu i być może trochę wcześniej.
No, na pewno w marcu, a jak wcześniej, to zapraszam.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dzięki.